Cześć, czołem i dzień dobry. Witajcie na kanale Kęsy Kultury w kolejnym odcinku z serii Warto. Dzisiaj porozmawiamy sobie o książce pod tytułem Ostatnie wyjście, której autorem jest Federico Axat. Słowem wstępu mogę Wam powiedzieć, że Ostatnie wyjście to powieść, z którą miałam bardzo skomplikowaną relację. Na początku miałam wrażenie, że będzie to tytuł całkowicie nietrafiony. Później zaintrygowałam się historią, następnie jakieś tam pozytywne odczucia znowu wygasły, by na końcu zostawić mnie na chwilę z taką konsternacją, co właściwie o tym wszystkim uważam. Nie jest to książka, którą będę traktować jako swojego ulubieńca, nie jest to tytuł, o którym będę bardzo długo rozmyślać. Jednak kiedy dałam sobie chwilę na przyswojenie tych treści, a właściwie dobre zrozumienie swoich myśli dotyczących tej treści, którą, no, to nie jest też najcieńsza książka, nie najgrubsza, ale jej przeczytanie chwilę mi zajęło. Tak, wiem, znowu mnie trochę nie było na kanale, ale pamiętajcie, nigdy nie znikam na stałe. Jeżeli ktoś czeka na moje recenzje i opinie, to na pewno prędzej czy później się doczeka. Chodzi mi o to, że kiedy dałam sobie taką chwilę po lekturze, żeby zastanowić się, tak jak już wspomniałam, co właściwie myślę o tej książce, to doszłam do wniosku, że jej koncept jest jednak zbyt oryginalny w formie, żeby gdzieś mówić o niej w serii Nietrafione. Dla pewnej grupy odbiorców ta książka będzie strzałem w dziesiątkę. Gdzieś moja bardziej negatywna ocena pewnie wynika z moich własnych preferencji gatunkowych czy językowych, ale naprawdę, naprawdę cieszę się, że mam tę książkę na półce ze względu właśnie na koncepcję, na koncepcję, na tematykę i nawet jeśli to wyegzekwowanie pewnych wątków nie trafia do mnie, to mam nadzieję, że tak Wam przedstawię tę historię, że część z Was się faktycznie nią zainteresuje i poczuje, o, to może być coś dla mnie i wtedy po ten tytuł sięgniecie, bawiąc się w cudzysłowie, bo to nie do końca trafne określenie na tą powieść, na jej treść, patrząc na to, że jej tematyka jest dość poważna. Niemniej Żeby wyjść z tego, <laughs> powiedzmy, z tej pomyłki językowej, może nie bawiąc, ale że wielu z Was po prostu bardziej doceni tą lekturę. Będzie ona bardziej odpowiadać Waszym klimatom i oczekiwaniom, które macie od tego typu literatury niż ja. Głównym bohaterem powieści jest Ted, mężczyzna, którego poznajemy w dość nietypowych okolicznościach, w momencie, kiedy jest gotowy do tego, żeby strzelić sobie w głowę. Ted chce skończyć swoje życie, korzystając z okazji, że jego żona z córkami jest na wakacjach. Postarał się także o przygotowanie odpowiedniego listu, tak aby jego najbliżsi po powrocie nie czuli się winni i jakoś lepiej mogli sobie poradzić ze stratą. Decyzja Teda wynika z kilku rzeczy. Głównym powodem jest jednak choroba. Ted ma raka i to jest stadium choroby tak zaawansowane, że wpływa już na jego normalne funkcjonowanie, bo na przykład uporczywe Ted jest gotowy do realizacji swojego planu, kiedy niespodziewanie słyszy pukanie do drzwi. Jest to na tyle niespodziewana sytuacja, że ma chwilę zawahania. Pukanie staje się coraz bardziej natarczywe, a zza drzwi dobiega głos mężczyzny, który woła Teda po imieniu. Ted wpuszcza nieznajomego, który składa mu bardzo, bardzo dziwną ofertę. Powiem, o co chodzi, bo to wszystko dzieje się w przeciągu naprawdę kilkudziesięciu pierwszych stron i to takiej liczby, wiecie, 20-30, a nie 80-90. Nieznajomy składa Tedowi pewną propozycję, a właściwie oferuje zadanie do zrealizowania, które finalnie ma mu pozwolić zrealizować jego własne zamierzenia wobec siebie, wobec swojego życia. Ted ma udać się do mężczyzny, na którego nieznajomy daje mu namiary, i zabić go. To zlecenie, o którym mówi nieznajomy, jest też częścią pewnego, nazwijmy to, łańcucha. Chodzi o to, że mężczyzna, którego Ted miałby zabić, spodziewa się, że ktoś po niego przyjdzie. Mężczyzna, którego ma zabić Ted, wcześniej też kogoś zabił. Kogoś, kto zrobił coś złego. Jednocześnie jest to mężczyzna, mówimy o tym nieznajomym ze zlecenia, który również chciał pozbawić się życia. Ted, wykonując to zadanie, Mógłby mu pomóc, ponieważ to morderstwo pozwoliłoby temu mężczyźnie na to, aby zrealizować swoje pragnienie, czyli przestać żyć, jednocześnie nie przynosząc bólu najbliższym, tak? Bo w końcu zostałby zastrzelony, nie dokonałby pewnego czynu samodzielnie, zrobiłby to ktoś inny. I tutaj możecie się domyślić, bo jak wspomniałam, cała koncepcja działa na zasadzie łańcucha, na zasadzie zależności, czyli jeżeli Ted zdecyduje się zrobić to zlecenie, jeżeli Ted zdecyduje się wejść w ten układ, po tym jak zabije mężczyznę, pozostaje mu czekać na inną osobę, która przyjdzie, aby pozbawić go życia. I w ten sposób Ted, jak nieznajomy, którego miałby zabić, dostanie to, czego chce. To znaczy, że skończy swój żywot, nie raniąc aż tak żony i dzieci faktem, że zakończenie życia było jego własną decyzją. Na tym skończę przedstawienie fabuły, ale nie skończę mówić o jej konstrukcji. Po moim opisie może Wam się wydawać to dość zagmatwaną koncepcją i ja w pierwszych chwilach czytania też miałam takie wrażenie. Tak jak powiedziałam, jesteśmy dosłownie na początku książki, nie znamy dobrze bohatera, nie wiemy, kim jest obca osoba, a nagle jest przedstawiony cały ten łańcuch, organizacja, która umożliwia zabicie złych ludzi kolejnym osobom, tak? Pozbywanie się kolejnych jednostek, które już istnieć nie chcą. I jako czytelnik dostajemy to zupełnie nagle. Nasz bohater zresztą wchodzi w ten układ, tyle jeszcze Wam dopowiem. I wydaje się, że będzie to bardzo dziwna powieść akcji, gdzie jeżeli przypomnicie sobie mój poprzedni film i opis, to mamy tutaj mówione, że jest to thriller psychologiczny, więc to, co dostałam na początku, całkowicie mnie zmyliło i zbiło z tropu, bo bardzo szybko od nagłej akcji, od poczucia, że idziemy od razu, jesteśmy jako czytelnik, jeszcze się nie mówię, nie poznaliśmy dobrze z bohaterem, nie odnaleźliśmy się w tym świecie, a już jesteśmy świadkami jakiegoś zabójstwa, już pojawia się jakaś tajna organizacja, ktoś kogoś śledzi. Nagle jesteśmy wyrwani z tej akcji i znajdujemy się W dziwnym miejscu, które mnie na tyle zmyliło, że w pewnym momencie cofnęłam się o parę stron, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie przełożyłam parę kartek w tył. Kiedy już się okazuje, że się nie pomylimy, no to jesteśmy zaintrygowani. I dochodzimy do pewnego momentu znowu w fabule, kiedy nagle się okazuje, że cała ta historia jest zupełnie czymś innym, niż się wydaje w tych kilkudziesięciu stronach. Także już na tym etapie, jeżeli zdecydujecie się kiedyś sięgnąć po ostatnie wyjście i tak jak ja poczujecie się trochę odrzuceni i niezaangażowani w pierwsze kilkadziesiąt stron, to dajcie sobie czas, bo wydaje mi się, że to był zabieg celowy. Oczywiście nie mówię o zniechęceniu czytelnika, ale ta nagła akcja była potrzebna autorowi do tego, aby zrobić to, co dokonuje się dalej, tak? Żeby całkowicie wyrwać nas z komfortu czytelniczego. I kiedy już oswoimy się z nową sytuacją i wówczas faktycznie Wam powiem, że okazuje się, że ta książka jednak nie będzie książką akcji, tylko faktycznie jest zaskoczenie, jest gdzieś poczucie, że okej, idziemy w zupełnie inną stronę, to długo tkwimy już w tej historii, której no ja bym thrillerem nie nazwała, ale to już jest kwestia moja subiektywna. Myślę, że wiele osób by faktycznie ją czytało w napięciu, ale jest gdzieś tutaj cały czas próba utrzymania suspensu. My się zaczynamy przyzwyczajać do tego, że tak naprawdę jesteśmy wrzuceni w bardzo złożoną układankę i no, zbudowanie, złożenie całego obrazka wyraźnego i z każdym detalem zajmie nam trochę czasu, więc tutaj zaczynamy też trochę <laughs> rozumieć objętość tej książki. I bardzo długo mamy już jako czytelnicy poczucie, że wiemy, o co chodzi. Już nam puzzle faktycznie się zaczęły układać, trzymając się tej metafory. Już mamy jedną stronę, środek wypełniony, teraz ułożymy ostatnie elementy. I zupełnie niespodziewanie okazuje się, że kilka puzli wymieszało się z puzzlami z innego opakowania. Bo dochodzimy do momentu, w którym tempo historii, a właściwie jej bieg, jej forma znowu się zmienia i z tej powieści, która ma trzymać cały czas w napięciu, Okazuje się, że stajemy się świadkiem niemalże kryminału, plus cały czas w obrębie tych wszystkich różnych elementów fabularnych mamy też do czynienia z dramatem. Osobiście chyba nie spotkałam się jeszcze z książką, która tak by myliła pewne tropy. W tym sensie, że wiele razy, naprawdę wiele razy daje ona poczucie, że już rozumiemy, wiemy, dokąd zmierzamy w tej historii, a autor jeszcze parę razy i skutecznie, nie w sposób naciągany mówi: pomyliłeś się, czytelniku, pomyliłaś się, czytelniczko, bo faktycznie idziemy tą drogą, ale na końcu skręcimy w prawo, a nie lewo, tak jak planowałeś, planowałaś. Finalnie nie da się tej książki jednoznacznie określić. Rzeczywiście zgodzę się z określeniem z okładki, że jest to thriller psychologiczny, ale nie tylko. Ja, tak jak już wspomniałam, nie czułam aż tak dużego suspensu, ale z bardzo dużym oddaniem rozważałam właśnie te wątki psychologiczne, bowiem Ostatnie wyjście, jak się okazuje, bazuje bardzo mocno na tematach, które gdzieś są mi bliskie w zainteresowaniach naukowo-kulturowych też. I po prostu dotykają, te tematy są raczej pesymistyczne, dotykają, tyczą się negatywnej strony ludzkiej psychiki. Bardzo mocno jest to książka oscylująca wokół tematu traumy, wokół takich rzeczy jak wyparcie. To tak naprawdę opowieść tego, jak pod wpływem pewnych zdarzeń nasz umysł może całkowicie zmienić naszą percepcję rzeczywistości i jakie skomplikowane mechanizmy mogą dziać się w naszej psychice, aby obronić nas przed straszliwą prawdą. To jest opowieść o tym, co może się dziać w naszej głowie, kiedy doświadczamy czegoś, co jest na zdrowie Mozart, tak trudne i psychicznie bolesne, że niemożliwe jest, po prostu niemożliwe jest całkowite, normalne funkcjonowanie po takich wydarzeniach. Nie powiedziałabym oczywiście, że jest to książka w pełni psychologiczna, bo jednak te wątki, o których mówię, wplecione zostały w formę raczej rozrywkową, Ale cała ta książka ma taki bardzo pesymistyczny, raczej nieprzyjemny klimat. Tutaj pojawia się parę takich scen z lekko humorystycznym zabarwieniem. Oczywiście mówimy o takim czarnym humorze, czy nasz bohater bywa czasami troszkę cyniczny, ale w jego otoczeniu, w tym wszystkim, co się dzieje, widać, że autor chciał, żeby jego książkę traktowano poważnie i miał świadomość, że mówi jednak o trudnych tematach, że zdecydował się opowiedzieć o rzeczach, o których powinno się mówić na pewnym poziomie. Myślę, że taka otoczka dla pewnych treści może być przystępna dla wielu osób o wiele bardziej niż byłaby, nie wiem, literatura typowo piękna, której ciężar po prostu o wiele bardziej oddziaływałby, na czytelnika i w ten sposób Ostatnie wyjście staje się świetnym punktem wyjścia do rozmów, do dyskutowania właśnie o tych trudnych tematach, o złożoności ludzkiej psychiki i o tym, jak niezbadany i niezrozumiały jest mózg, co może zrobić, jak może zmienić człowieka, jak może zmienić dosłownie, zmienić rzeczywistość jednostki narażonej na traumę czy chorej psychicznie. Chociaż dużo jest takich elementów, które, jak mówiłam, mają zmylić czytelnika, mają go zaskoczyć, czyli jednak budujemy narrację przede wszystkim angażującą, która ma sprawić, że czytelnik będzie z ekscytacją przekładać kolejne strony, to tak jak już wspomniałam, czuć w tym szacunek autora do tematów, które podejmuje. I właśnie za te elementy chciałam dać tą książkę do serii Warto, bo uważam, że to jest tytuł, który na swój sposób dla niektórych może być uświadamiający w tym obrazowaniu tych zniszczeń psychicznych i emocjonalnych, które zależnie od jednostki i jej wrażliwości mogą się manifestować naprawdę, naprawdę różnie. Co mi się nie podobało w ostatnim wyjściu? Co sprawiło, że mimo tych dobrych rzeczy, mimo wszystko nie była to lektura w pełni satysfakcjonująca? Ja przede wszystkim nie polubiłam głównego bohatera i stylu pisania. Niestety, chociaż wszystkie te ważne wątki, które wymieniłam, doceniam, to czysto technicznie Nie trafiły one do mnie. Nie mówię o samej przystępności koncepcji, którą pochwaliłam, mówię już typowo o zabiegach językowych. Tutaj między tym bohaterem i językiem ja widzę bardzo dużą zależność i postaram się Wam to jakoś wyjaśnić, chociaż nie wiem, czy to wyjdzie dobrze, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, co mam na myśli. Bądźmy przez chwilę stereotypowi. Wyobraźcie sobie mężczyznę w wieku między 40 a 50 lat. Niby nie jest to zły człowiek, ale raczej nie wydaje się przyjacielski, raczej stroni od innych. Ja tak widziałam głównego bohatera, ja widziałam Teda, który jest taki, wiecie, zmęczony, widać mu te zmarszczki, ma pierwsze siwe włosy, który jak się gdzieś pojawia, to nie robi nic nie tak, ale jednak wydaje się jednostką, z którą się nie chce mieć za dużo kontaktu. Teraz przenieście sobie tego stereotypowego, nie do końca pozytywnego, cynicznego, już faktycznie zmęczonego życiem mężczyznę na język. Stwórzcie sobie taki stereotypowy obraz na bazie tych kilku cech, które wymieniłam. Możecie sobie wyobrazić wygląd tego mężczyzny. On niby jest zadbany, ale widać, że nie jest to już ciało młode, raczej przemęczone po różnych doświadczeniach w życiu, tak? I ta aura takiej właśnie stereotypowej męskości, dojrzałej, ale nie w pozytywnym sensie, tylko już zmęczonej, przytłoczonej pewnymi konkretnymi etapami życia. To ciało, taki charakter, taka postać, jaką widzicie teraz w głowie, mam nadzieję, jest jednocześnie językiem, w jakim ta książka jest napisana. On nie ma być w żaden sposób elegancki, to też nie jest taka prostota, która ułatwia czytanie. To jest język poprawny, który dobrze sobie radzi w tych scenach akcji, który kiedy dochodzi do opisów, powiedzmy, skupionych bardziej na emocjach, wypada już średnio. Ostatnie wyjście jest dla mnie nieudane głównie przez formę i to formę w rozumieniu wykonanie, nie sam pomysł, tylko to, jak ta treść wygląda. Nadal podtrzymuję to, co mówiłam na początku filmu.
Jeżeli po moim wstępie poczuliście się zaintrygowani fabułą, jeżeli lubicie książki akcji i jeżeli lubicie też poważniejsze tematy, nie takie, które są bardzo trudne, nie takie, po których będziecie się czuć też emocjonalnie przytłoczeni, ale też jeżeli doceniacie to, tak, że nawet książka, która idzie bardziej w stronę takiej rozrywki niż literatury poważnej, porusza jakieś istotne kwestie i staje się taką przestrzenią do ciekawej refleksji, to możecie jak najbardziej spróbować i myślę, że będziecie lekturą usatysfakcjonowani. Gdyby ona była napisana trochę inaczej, gdyby miała jeszcze mocniejsze osadzenie psychologiczne i większy ładunek emocjonalny, to myślę, że byłabym zachwycona tą lekturą. Nie odbieram jej oryginalności koncepcji i generalnie nie żałuję czasu spędzonego z tą książką. Nie jest ona do końca moja, ale jest to tytuł, którego też nie mogę Wam nie polecić, bo uważam, że byłaby to ocena niewłaściwa. Jest to książka, która na pewno ma grono odbiorców, którzy uważają ją za dzieło wyjątkowo udane i jestem w stanie to zrozumieć. Dla mnie jest to książka interesująca i nic poza tym, ale to też nic złego. Tutaj musicie już sami ocenić, czy to, co Wam powiedziałam, bardziej Was przekonuje, czy jednak wydaje Wam się, że niekoniecznie jest to ten literacki kierunek, który chcecie podjąć. Jak skończyłam ostatnie wyjście, ja sobie już wtedy następną książkę wylosowałam, bo jak widać po częstotliwości moich filmów, nie zawsze mam tyle czasu, ile bym chciała, raczej go nie mam niż mam, dlatego już sobie uprzednio wylosowałam tytuł, żeby w wolnych chwilach czytać, bo tą recenzję nagrywam kilka dni po skończeniu książki. Tak więc teraz Was zostawiam z momentem losowania kolejnej lektury. Tutaj mamy wszystkie moje tytuły. Dla pewności zamykam oczy, zanurzam rękę, zastanawiam się, czy mam ochotę na coś z głębi słoika, czy z wierzchu. Może z wierzchu, może dzisiaj tak niech los zadecyduje coś z góry. Ok, chwyciłam jakąś karteczkę, słoik odstawiam na bok. Ja Wam się postaram pokazać, oczywiście jak zawsze nie widzę, nie wiem, czy to widać, nie wiem, czy pokazuję dobrze, przepraszam, jeśli nie, ale zaraz Was uświadomię, jeżeli jeszcze nie widzicie, jaki tytuł będę teraz czytać.
O! Zaklęta w łabędzia. Ta książka jest zaraz obok. Proszę bardzo, Zaklęta w łabędzia. To jest przepięknie wydana książka, bo jest to powieść z serii butikowej z wydawnictwa Albatrosa. Spójrzcie tylko, jak to się mieni. Oczywiście obwoluta jest ściągana. No czy wy to widzicie? Małe dzieło sztuki. Jeszcze tu, jeszcze tu, tutaj też wnętrzem musimy się zachwycić. Jak zwykle pozwolę sobie przytoczyć opis, który jest na okładce, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, w jakie literackie klimaty tym razem się udamy. Szalone lata 20. ubiegłego wieku. Zimowe bale, które obrosły legendą. Porzucona rezydencja i kobieta, która jako dziecko rzekomo zaginęła w katastrofie Titanica. Historia miłości malarza do kobiety przeklętej, która stała się źródłem jego inspiracji, ale też obsesji. Byłam kobietą istniejącą dla blichtru i marzeń, duchem zjawiającym się o północy w najmroźniejszą zimę. Jutro już mnie tu nie będzie. Lecz dzisiaj chcę pić szampana, dopóki w moich żyłach nie popłyną musujące złote strumienie. Tańczyć, póki lód w moim sercu nie stopnieje. Całować, aż posinieją mi usta. I żyć do bólu. To był fragment powieści, który jest zamieszczony na okładce. Wielki Gatsby i gotyckie powieści grozy, a do tego libretto Jeziora Łabędziego. Trudno sobie wyobrazić, jak można by je połączyć. A jednak piękna, kunsztownie utkana, urzekająca baśń. Taką opinię wystawiła Sophie Anderson. Tutaj na skrzydełku również mamy fragment powieści i jej opis. Mozart potwierdził. Także pozwolę sobie to również Wam przytoczyć, żebyście jeszcze lepiej sobie wyobrazili, o czym będzie ta historia. Gdy wieczór gęstniał i z godziny na godzinę połykał ostatnie przebłyski dnia, zima wyśpiewywała szeptem swą lodową pieśń, a powietrze smakowało obietnicą śniegu. Wtedy i tylko wtedy otwierały się wspaniałe wrota rezydencji górującej nad skalnym urwiskiem. Na zaproszeniach nie było adresu. W pobliskim sennym miasteczku nikt o niczym nie wiedział. Termin zmieniał się każdego roku. A mimo to przez otwarte drzwi wlewały się tłumy bogatych, olśniewających i zaintrygowanych gości. I to był fragment powieści. A teraz będzie opis. Początkujący malarz Forster Sylvan znajduje na londyńskiej ulicy zaproszenie na bal organizowany w podmiejskiej rezydencji Wichrowe Klify. Prawie jak Wichrowe Wzgórza. Domyślam się, że nie jest to przypadkiem, więc ciekawe, czy w samej treści będą też nawiązania do Wichrowych Wzgórz, które ja czytałam. Postanawia się tam udać, namówiony przez przyjaciela, dziennikarza, który poluje na sensację.
Jest oczarowany przepychem, magią wieczoru i utalentowaną tancerką, która uświetnia go występem. Próbując dowiedzieć się, kto organizuje tę niezwykłą imprezę, odkrywa opuszczony dwór pełen sekretów i kobietę, która desperacko pragnie się uwolnić od rzuconej na nią klątwy. Forster zakochuje się w niej nieprzytomnie. Ale czy miłość wystarczy, by ją uratować? Także po ostatnim <laughs> wyjściu mamy całkowicie zmianę klimatu, ale cieszę się, bo brzmi to niezwykle baśniowo i mam nadzieję, że te wątki gotycyzmu faktycznie też będą zauważalne, że będzie to powieść smutna, nieco mroczna, mimo tej pięknej oprawy. Mam nadzieję, że się nie zawiodę i faktycznie oczaruję się tak jak okładką i tym jakże poetyckim opisem.
Dzięki, że byliście ze mną, dzięki, że nadal tu zaglądacie, nawet jeśli niestety na ten moment nie mogę być regularna. Na pewno prędzej czy później, ale na pewno widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Mam nadzieję, że będziemy mogli spędzić ze sobą jeszcze dużo chwil przy równie interesujących książkach. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!